Dlaczego u dziewcząt i kobiet ważny jest strój, taki godny, dostojny, godny, jak ja to mówię, Bożej Księżniczki? Dlatego, że chłopaki, mężczyźni mają tendencję patrzeć głównie na ciało dziewczyny czy kobiety i dziewczyny mądre wiedzą o tym i chcą eksponować siebie, a nie swoje ciało. Chcą eksponować swój uśmiech, swoją mądrość przez sposoby rozmawiania, swoją szlachetność przez sposoby postępowania i chcą, żeby, być, żeby to i je pokochali mężczyźni, a nie ich ciało, bo ciało szybko się znudzi, natomiast kobieta, dziewczyna, kobieta sobą może fascynować dziesiątkami lat. Ciałem nie ma żadnych szans, żeby kogoś dziesiątkami lat fascynować, bo piękno i uroda ciała przemija, a piękno i uroda ducha może się nieustannie rozwijać. Więc Boże księżniczki, czy to dziewczęta, czy kobiety, cenią siebie, eksponują swoje kobiece piękno duchowe, a nie eksponują ciała, bo są więcej niż ciałem.